Powiedzmy do uszycia dziesięć sukienek podczas miesiąca. No powiedzmy, dobra, przesadzam. Powiedzmy tysiąc w ciągu miesiąca, nie? I szyjesz nawet tysiąc pięćdziesiąt, a twój pracodawca mówi ci, no sorry, ale słuchaj, albo cię, znaczy nie, albo słuchaj, albo ci dziękujemy za współpracę, albo yy, płacimy ci yy, dwa razy mniej, co ty na to? No. Troszeczkę się na ten temat rozwiodłem, ale nie chciałem w sumie.
Ej, ale...
Kiedy Fortnite, co to jest za jakiś spam? W sensie, no dobra, to musi być jakiś streamer z Fortnite'a, right?
No. O.
Od kogo to jest? Czy to jest od Lisa?
Nie. Ha, nie będzie wiedział, kto to.
Halo? Od kogo to jest raid?
Napiszcie, że to od Migao.
Od Migao. Hmm, dziękuję w takim razie za rajda.
Pozdro, byku.
Aczkolwiek, wybacz mi Migao, pierwszy raz słyszę nazwę twojego kanału.
<laughs> No, normalnie.
Żółci idą.
No i co powiem wam szczerze, że... No i PogChamp. Przeczytał. <laughs> No i dobrze. Ja tam się cieszę. Mintaj, czy to ty? To nie jest Mintaj. To nie jest ten Mintaj Kama, którego my znamy. Kiedy Overwatch? Boże, nigdy w Overka nie grałem. Yy, Czadek coś. Brakuje czterech subów do czterdziestu dwóch ka. On ma pół miliona subów. Ja wiem, że on ma pół miliona subów. Czad, ja go oglądałem, jak byłem mały. Pozdro od Hecmana. <laughs> O, no i teraz to wbijemy czat pięćdziesiąt k, dwadzieścia, czterdzieści dwa tysiące subów. No i super.
Dzięki za suba. A teraz to jest dzwoneczek.
Dzięki, Hecmanek, jesteś totalnym koksem.
Pa!
Jesteś moim ulubionym y, Fortnite youtuberem. <clears throat> Jesteś koksem, Hecman, naprawdę. Czad, jeszcze dwa suby i mamy czterdzieści dwa tysiące. Robimy czterdzieści dwa ka. <laughs> No, co brakuje dwóch subów. To są czad naprawdę żarty, zobaczcie to. Uuu. W ogóle, czad, muszę wam coś powiedzieć. Jest czterdzieści dwa? On ma pół miliona.
Jest czterdzieści dwa
Tysiące? Uuu. Czad, dziękuję wam bardzo. Kolejny tysiąc w tydzień. Jesteście najlepsi na świecie. Czad, wiecie co wam powiem? Około godzinę temu, około godzinę temu na live'ie przez przypadek pokazałem najnowszy odcinek na kanale.
Dzięki za suba. A teraz to jest dzwoneczek. Pa, pa!
Naprawdę, około godzinę temu przez przypadek kliknąłem e, w wideo na kanale i tam się pokazał prywatny nowy odcinek.
Dzięki za suba. A teraz to jest dzwoneczek.
Z miniaturką, z tytułem i z wszystkim.
Pa, pa!
Naprawdę. Ale jak to szybko wyłączyłem, to nie, nie zorientowaliście. Nie, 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 to nie, nie była miniaturka z Midasem.
Dzięki za suba. A teraz to jest dzwoneczek. Pa, pa!
Ha.
Dobra, czat.
Ale co?
No spadł na dół.
Dzięki za suba. A teraz styl dzwoneczek.
Nie, to jest jakiś spoceniec minecraftowy.
Pa, pa.
Nawet w Minecrafcie da się bardziej czerpać radość z grania, bo tam się szybciej czegoś nauczysz. Wracając do spoceńców w Fortnite, bo spoceńce w Fortnite to jest coś niesamowitego. Mm.
Zaraz mi się pobierze już.
Dobra, czat. Kropeczki. czterdzieści dwa sto robimy? Nie no, tyle już nie damy rady.
Jak myślicie, widzowie, czy domek przy rzeczce to dobry pomysł?
Kropeczki.
Bardzo.
Ja mam teraz plany rozmawiałem z widzami.
Wiem, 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 Kama, czytałem to.
Bo mam Fortnite <laughs> Support Creator Code. O, Kamisiek. No nie, no znowu <laughs> rajda mam.
Nie, wychodzę.
Nie.
Michał Rajda mam znowu.
Pokcząpy widzowie.
PogChamp.
Kwadra, kur...
To już drugi raz.
Jak to znowu? Który?
Kuba Kor.
Migało cię chyba, że.
Znowu Migao, dzięki Migao, to już drugi raz. Kuba.
Domek.
Co się dzieje? Ej, właśnie widzowie, dziękuję.
E, No, migało.
Znaczy, ja mam dość. Ja komu nie zrobię rajda, to... Dzięki, Migao, za drugiego już rajda. Ja nie mam komu już rajdów robić, bo mam problem teraz. O tej godzinie nikogo nie umiem znaleźć. Jeden sub trzydzieści minut dłużej. Jedna złotówka godziny, co? Dobra, masz pół godziny dłużej streama. Będę tak jak taki typowy kid trzynaście euro. Usunę tego suba za pół godziny. <laughs>
Dzięki za suba. A teraz styl dzwoneczek. Pa, pa.
S-Giluś, a nie S-Galuś. Dobrze, dobrze, dobrze. Dziękuję bardzo za subika. Kogo my tu czad jeszcze mamy? Czad, jak mu robiłem rajda, to wychodzę.
Miniaturki jak ustawiasz?
Kropki.
Tak samo? Przecież masz jeden... siedemdziesiąt... Y, masz siedemdziesiąt... Masz dwadzieścia osób na live'ie i tylko siedem oczekujących, fajnie. siedemdziesiąt dwa lajki masz. Czekaj, czy mi się wydaje, czy miałeś pięćset pięćdziesiąt subskrypcji, a teraz masz pięćset czterdzieści. Nie?
Czemu teraz każdy do mnie wbił i pisze kropkę? Spami kropki. E, no jest pełno osób chyba. Co? Od kogo? Aha, sto dwadzieścia dwie osoby i już sto dziewięć komentarzy. Dziękuję za rajda. Dziękuję. Teraz niech każdy stawi łapeczkę, proszę bardzo.
Zostawiamy czat łapeczkę.
Jezu, dziękuję.
Też to muszę zrobić.
Dziękuję, dziękuję.
To jest zestaw widza. Łapka, sub, dzwoneczek.
Dziękuję, dziękuję bardzo.
Dzięki za suba.
Ale ja subskrybuję kanały, które oglądam.
A teraz to jest dzwoneczek.
Migao? O, Migao!
Pa, pa.
Dziękuję, Migao.
Proszę, Kisielek.
O.
Pozdro, Kisielek.
Dzięki za suba. A teraz to jest dzwoneczek.
Dziękuję, Olek, za suba. Za ile top chat?
Pa, pa.
Zaraz. Zaraz pokażę top chat. W ogóle to, co wy robicie w ostatnim czasie, to jest pogrom. Wyświetlenia kanałów czterdzieści osiem godzin nie spadają poniżej dwudziestu tysięcy. To jest połowa liczby subskrypcji, czyli na około czterdzieści dwa tysiące subów przypada połowa osób ogląda wszystko. To jest coś niesamowitego. Będę na Discordzie, będę. Codziennie po jedenaście tysięcy wyświetleń. Ja lecę spać, wbij priv. E, dobrze, Kama. Dobrze, już wbijam priv. Eee, pokaż szafkę. Właśnie, miałem pokazać szafkę. Ja tylko dla tej osoby specjalnie. To jeszcze moja szafka. Odpiszę tylko dziewczynie na privie i lecę robić dalej live'y. Moderatorzy, dajcie linka do Discorda. Serduszek łatwo się nie pisze na, na komputerze. Musicie poczekać chwilkę. O, super. E, dobrze. <clears throat> Wracajmy czat do rajdów, bo, bo to nie ma co, co czekać, nie ma co zamulać. Tak, tak. E, pamiętajcie też o tym, że dzisiaj, dzisiaj, bo to już będzie dzisiaj, o godzinie jedenastej punktualnie pięć na kanale będzie nowy odcinek. E, później będzie live od godziny dwunastej do trzynastej trzydzieści i wieczorem będzie stream dwudziesta trzecia. E, <clears throat> dwudziesta trzecia. O której ja dzisiaj czat zacząłem live'a? O dwudziestej trzeciej piętnaście. O tak, dwudziesta trzecia piętnaście punktualnie. Ehm, na czacie dostajecie linka do Discorda. Mysia, wszyscy moderatorzy wam wysyłają.
I T, E.
Albo zabijesz to jest pięć tysięcy razy. Hopę, jak ja go beczką obfitości.
Dobra, czat, dawajcie kropeczki.
Mnie nie ma, no jestem wkurzony, no.
Wiesz, że są puszki. Puszki są, co nie w Fortnite, co nie?
Ej, chłop ma pięć osób i jest, a ja mam sześć osób i nie ma mnie.
Słyszysz?
Natan?
Proszę.
Jest takie coś jak puszka w Fortnite, co nie? To ja puszką bym go porobił.
Jak to biegnie? Wyjdź
Już będziesz, Kalpi.
Ej, mam spa... mam, mam czat spam kropek.
Czekaj.
I zony.
Co zony?
No rajduje mnie.
Co ty?
No tak, no patrz, na czacie jest spam kropek i u góry był pozdro od Zonego. <laughs>
Yeah. Ej, to miło.
Pozdro od Zonego.
Gdzie? Czekaj, zaraz znajdę.
Napiszcie, że to ja.
Migao? Pozdro od Zonego Migao?
Co on ma z głosem?
Kropki, no dalej kropki, pozdro od Zonego Migao, Migao.
dwadzieścia jeden osób.
No.
Ale milutko.
No.
<laughs> Milutko.
To teraz zostawcie suba.
Zostawcie suba. Migao, dobra, wchodzę do Migao. Wchodzę do Migao. Dobra, patrzę, czy Migao ma.
Oho.
Eee, dobra.
Dobra, chyba uciekł już. Już wie, że to nie ja. Nie, on tu jest dalej! <laughs> Nie. Dobra, to <clears throat> zostałem oszukany w tym momencie. Ja myślałem, że on uciekł. No i co teraz?
No i... A mogłem jeszcze poczekać minutę. Jakbym poczekał minutę, to by raczej nie, nie, nie ten. Ech. Saki.
Kogo?
Takiego, co chciałem na początku.
Kogo?
Nie?
Dobra, dawajcie, nieważne, że nie robi Fortnite'a, dawajcie kropeczkę, co... Kropeczka time. Go proszę, miej streama. A, lagier jakiś.
Breacha.
Nie, Breacha na pewno. On se Cyphera pewnie wziął.
Cyphera albo Razę.
To jest Bridge.
No właśnie, miałem tytuł zmienić, zapomniałem.
Brat Brimstone.
A, widzę. Ej, to mogłem go bez kitu.
O kurde, jakiś...
Szkoda, że go nie zwerbowałem.
O kurde. A. Jakiś rajd poleciał. <laughs> No ja muszę tytuł na szybko zmienić.
Ale mało jest tych bohaterów.
Ale kropki są okropne. Co tam?
Mało jest strasznie tych bohaterów.
Słyszysz mnie teraz, co nie?
To? To dobrze nawet.
Osiem jego.
Już tego nie.
Dobra, no startujcie, co wy tak?
Od Rudego, pozdro. Od Zinego, od Zonego.
Napiszę, że ode mnie.
No ja nie wiem.
Dobra. Znikam na chwilę. Dzięki za wspierającego. Czaił mnie, czy nie?
Ale Kamil, a ja powiem powiedzieć, że jak nie zdąży wybrać, to nie zabiorą mu postać. Migao? O kurde. To nice. Jak od Migao, to w takim razie już drugi raz.
Dobra, wychodzę, no co jest drugi raz? Aaaa! <laughs> Nie, idę.
Nie no dobra, bez przesady. Podziękowałem ci, Treksiarz, Treksiarz, za wspierającego. Powiedziałem ci dzięki za wspierającego. No i jak ja mam co rajdować, jak rajduję każdego podwójnie? No to jest bez sensu. Musimy kogoś jeszcze znaleźć, żeby tutaj wbił i ja włączę fokę. Bouncing Seal? To jest... O Boże. Naprawdę? To ma dwa miliony wyświetleń? Co? Ale foka! Jo pierdziele! Dobra, nie oglądam już fok. Idę z tego. Co to było? <laughs> Ale ona się na mnie wydarła. To była foka. Potężna foka. Co to było? Ta foka nie miała prawa tak krzyknąć. Kisielka rajdowałem. Ale mnie ta foka wystraszyła, naprawdę. Już od dzisiaj czat mam inne nastawienie do foki teraz.
X. Ja w ogóle Hunti idę z szefem do roboty na budowę.
Dawajcie kropeczki, czat. Szybko, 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 kropeczki. Dzięki, Olek, za pozdrowienia.
Bo mnie wujek ten tam bierze. Słyszysz? W cztery dni cztery stówy zarobię.
Pokczam. Spoko.
Popracuję z dwanaście, dwanaście dni i będę miał tysiąc trzysta ziko. Tak o, łatwo. I se kupię.